Czekaj chwilę, czekaj, czekaj, nagrywaj, nagrywaj. Szukam zasięgu Wi-Fi, bo się zgubiłem, bo chciałem wejść na portal dla bezrobotnych. Tutaj jesteśmy z panią O. Panią, jesteś tam?
Dzień dobry, witam. Jestem, jestem.
Jest zajebiście. Tak, o co chodzi? Portal dla bezrobotnych powstał za 49 milionów złotych. I o co w tym chodzi wszystkim, tak? Prace trwały od 2008 roku. Jeszcze są, że tak powiem, w trakcie realizacji, ale już się kończą. 49 milionów. Portal pracy
To w każdym razie oznacza to tyle, że będziemy mieli wszyscy w pracę?
to tak, przede wszystkim, tak powinno być. Założenia są takie. Ale teraz czekaj, czekaj, bo musimy tam podejść z powrotem, bo tam mijaliśmy bezdomnego, zapytać się, czy ściąga tutaj zasięg Wi-Fi. Poza tym musimy się go zapytać, czy ma komputer.
Może on ma ten...
No, a czy ma ogólnie oryginalny Windows, żeby mógł tam...
A nieważne, wiesz, żeby miał chociaż Wi-Fi, tak?
No.
Żeby tam podrzucił, nie? Pożyczył, że tak powiem, sygnał.
No właśnie, bo musimy się podłączyć. No kurde, no nie mogę znaleźć zasięgu. Ale tak na poważnie to cały czas się rozbiega o to, że jak bezdomny ma mieć dostęp do internetu, jak bezdomny ma mieć dostęp do komputera, jak bezdomny nawet śmiem myśleć, jak ma mieć bezdomny komputer, no. Pani ono powiedz.
A bezdomni nie mają takich rzeczy?
Ja tak... No nie wiem, no chyba, że ludzie wyrzucają i bezdomni znajdują takie rzeczy. No nie wiem, chyba, że w ośrodkach dla bezdomnych udostępniają laptopy.
No dobra, to podsumowując, jakiś z tego morał?
Morał jest prosty i niektórym znany. 49 milionów było to wydane. Poza tym 49 milionów byśmy mogli uzyskać bardzo dużo miejsc pracy, nie uważasz, pani?
Myślę, że chyba tak.
No, a ja myślę również, że za te pieniądze można by było stworzyć naprawdę dużo placówek, albo nawet dać dotacje dla stworzyć jakieś szkolenia, chociaż szkolenia szkoleniami, bo to też różne Tak.
Ale zawsze coś, tak? A nie robić portal dla bezdomnych, którzy nawet nie mają szans wejść w większości, tak? Na daną stronę, tak?
Przede wszystkim portal by powstał, taki zajebisty, maksymalnie za 300 tysięcy. Co się z tym wiąże? Tutaj został wydane raptem 49. Za 300 tysięcy jeszcze powinien być nadzór, co najmniej 5 lat programistów, żeby po prostu nawet jednego programisty, nadzór nad stroną, aktualizację, chociaż
I by chociaż jedna osoba, załóżmy, też miała pracę, tak? Dzięki temu, tak?
co najmniej, albo napisać po prostu skrypt dla pracowników Urzędu Pracy, żeby po prostu dodawali ogłoszenia bądź jakieś inne tutaj reklamy, bo to nie jest trudne, prawda? A za 300 tysięcy naprawdę można zrobić dużo, a tutaj poszło raptem 49 milionów na coś, czego tak naprawdę ludzie nie będą w stanie używać. A przede wszystkim, podsumowując temat, jak bezdomny ma iść do pracy i zgłosić się jako ofertę pracy, jeżeli w naszym pięknym kraju jest wymagany meldunek, żeby się zarejestrować w urzędzie pracy bądź pójść do pracy. Meldunek.
Więc co taki bezdomny ma zrobić? Nie wiem. To tyle.
Neta kupić. No.
No, neta kupić albo...
Kompa, prąd za prąd płacić, do gniazdka wczepiać nie wiadomo gdzie.
Czekaj, czekaj, bo ja muszę Wi-Fi znaleźć. Dobra. Idę szukać Wi-Fi.
To na razie.
Do następnego, na razie.
No.